Ksiądz Dolindo Ruotolo. Myśli na każdy dzień roku. 6 marca. Należy być zazdrosnym o nasze sumienie tak, jak zazdrościmy nowego ubrania. Jeśli ktoś trzyma w ręku butelkę z oliwą, to odsuwamy się na bok i mówimy: może mnie poplamić. Gdy na drodze wznosi się chmura pyłu, chowamy się w bramie, bojąc się, że nas pobrudzi. Dlatego strzeżmy się złych przyjaciół, którzy mają zawsze w sercu coś, co brudzi. Wystrzegajmy się środowisk tego świata wypełnionych kurzem, który bezcześci. Sumienie jest delikatne jak lilia, która plami się w kontakcie z błotem, a gdy już jest poplamiona, oczyszcza się z trudem.